Cześć, dziś otwieramy paczkę od Kocie Figle. Zamówienie, które złożyłam niedawno. I teraz otwieramy. Rademenes oczywiście mi towarzyszy. Tak, bo będzie mi to łatwiej zrobić. Ok. Mamy piękną różową taśmę. Z dwóch stron, bardzo dobrze zabezpieczona paczka, żeby się nic nie wysypało. Teraz przetniemy też wzdłuż, bo Rademenes nie lubi dźwięku rozrywanej taśmy, więc nie będę go denerwować. Ok. No i zobaczmy, co mamy tu w środku. Ok, na sam początek mamy karteczkę. Dziękujemy za zaufanie Rademenes. Twoje zamówienie pomogła pakować Luna. Karteczka dla Rademenesa. Rademenes jest tam, schował się, nie wiem dlaczego, no ale okej. Na początek mamy ciało czuru, coś takiego. Nie było to w moim zamówieniu, pewnie to jest jakiś gratis. Mamy też zabaweczkę, taką sprężynkę. To też jest chyba gratis. Okej, super. Mamy dużo papieru, żeby nic się nie wysypało i mamy nasze właściwie zamówienie. Jest tu kilka rzeczy, które Rademenes dostanie później, bo też na Dzień Czarnego Kota, także jego przyjaciele <laughs> od mojego brata i inne kotki, które znamy, dostaną. A także część rzeczy kupiłam już do kalendarza adwentowego, więc nie wszystko Rademenes od razu dostanie. Ok. Na początek mamy trzy paczuszki Animal Island. Chcę wypróbować kolejną karmę. Mamy indyka, wołowinę i białą rybkę. Fileciki. Okay. Wkładamy. Czy się pokazać Rademenes, czy nie? Mamy Juicy Rolls. Coś takiego. I z tej samej firmy Pan Bandit Crunchy Pockets. Staram się wybierać takie rzeczy mięciutkie, które wiem, że Rademenes będzie jadł, bo z Rademenesem jest ten problem, że on dużo rzeczy nie je. Mimo że dostaje, to on takich twardszych przysmaczków, no nie, za nimi nie przepada. Czasem zje, ale rzadko. Jeszcze Cat's Love, też karma na przetestowanie. Mamy Churu Herbal Control, Juicy Bites, takie małe, fajne. Też kupiłam takie chusteczki z Trixie do czyszczenia oczków Rademenesa, bo Rademenes często ma takie tak zwane śpioszki. No i takie dwa zestawy. Coś takiego churu. Świąteczny zestaw i churu taki zestaw z taką łyżeczką. Ok, no i ostatnia rzecz to taka sprężynka. Taka sprężynka. W gratisie dostaliśmy małą zieloną, a taką dużą żółtą zamówiłam.
No i mnóstwo takiego skrobaka, chyba tak to się nazywa. Oczywiście to wrzucę, Rademenes tego nie będzie używał. Ok. Może ten gratisik otworzymy. Mamy dwa churro. Tuńczyka z łososiem i chicken, czyli kurczaka. Może tego łososia z tuńczykiem Rademenes uwielbia. Chodź, chodź, chodź. Otwieram. Pewnie przyjdzie. Albo i nie. Zależy, jak mu humor dopisze. O, wyczuł. <laughs> Jest. Okej, no to proszę. Ojej, trochę mi po rękach leci. Nie nadążam, żabciówy. Chyba smakuje. Rademenes będzie zadowolony. Dziękujemy Kocie Figle. Pięknie zapakowane zamówienie, szybko zrealizowane. Możemy polecić.